Cześć wszystkim, z tej strony Blumb i witam Was w nowym świątecznym odcinku na moim kanale. Jest 25 grudnia, więc na start życzę wszystkim wesołych świąt i tak jak co roku 24 grudnia kończy się kalendarz adwentowy, a 25 przychodzę do Was z podsumowaniem kalendarza, jaki miałem na dany rok. A w tym roku postanowiłem na Star Wars i bardzo dziękuję mamie za ten oto kalendarz w tym roku. I wybrałem Star Warsy, bo są po prostu do mnie lepszą serią niż City, bo City też było dobrym konkurentem. No ale jednak Star Warsy tutaj mi są bliższe sercu. Też w tym roku otrzymałem na święta sweter z Grogu, bo tutaj jestem fanem Grogu, sobie stoi z tyłu, a tutaj. Także co, bardzo dziękuję babci za sweter, mamie za kalendarz, a w tym odcinku sobie przyjrzymy wszystkie dodatki, jakie otrzymaliśmy w tym właśnie oto kalendarzu adwentowym, bo jest ich sporo, są gorsze, są lepsze, także zrobimy sobie też taki podział. Także co, zaczynajmy! Zanim zaczniemy sobie omawianie mini konstrukcji minifigurek, chciałbym przedstawić Wam te główne dane na temat tego kalendarza. Swoją premierę miał 1 września 2024 roku za cenę katalogową 150 zł bez jednego grosza i składa się on z 368 elementów, z których możemy zbudować 6 minifigurek, a także 18 mini konstrukcji przedstawiających pojazdy i lokacje z uniwersum Star Wars. Także są one naprawdę ciekawe, ale cena nie jest już ciekawa, bo jednak jest ona wygórowana i płacimy tutaj głównie też za licencję, że to są Star Warsy, bo taki kalendarz LEGO City katalogowo kosztuje 120 zł bez jednego grosza i po prostu ma lepsze dodatki według mnie, ale jednak tutaj Star Warsy mnie przekupiły. No i co, tak prezentowała się grafika z przodu, bardzo ładnie i z tyłu również ładna grafika, a co do środka prezentuje się tutaj nasza śnieżna planeta Hoth. No i ładnie to się wszystko prezentuje, wszystkie okienka są również widoczne tutaj. Pozwolicie, że będę robił sobie cięcia po każdym okienku, żeby lepiej mi się <laughs> montowało. A na dole tutaj tej planszy zrobimy sobie taki podział, że na lewo pójdą konstrukcje, które po filmiku rozłożą, ze względu na to, że po prostu nie widzę sensu trzymania ich, nie podobają się mi, a na prawo pójdą te, które uważam za świetne i z pewnością pozostawię w stanie nienaruszonym. Zaczynajmy od pierwszego okienka. Okienko pierwsze znajduje się tutaj, a w środku otrzymaliśmy X-Winga i tutaj go sobie prezentujemy. Tak on się prezentuje i przedstawia on X-Winga z 1999 roku, czyli pierwszego X-Winga, jakiego otrzymaliśmy w LEGO. I jak w shortsach nie byłem pewny, czemu tutaj są takie dziwne kolorki, to teraz już wiem, bo on ma po prostu przedstawiać pierwszego X-Winga zbudowanego z LEGO. Także bardzo fajna konstrukcja. Myślę, że ciekawa, ale zwykły X-Wing byłby lepszy, w szczególności te inne po prostu X-Wingi, co już w mniejszej skali otrzymywaliśmy, były lepsze. Także co do tej konstrukcji, pomimo że jest fajna, trafia ona na stronę lewo, czyli do konstrukcji, które pójdą na rozbiórkę części. Okienko drugie znajduje się tutaj, a w środku otrzymaliśmy minifigurkę księżniczki Lei w świątecznym wydaniu, także przyjrzymy się jej z bliska. I tak ona się prezentuje, jej przepiękne nadruki na sweterku przedstawiające planetę Hoth, AT-AT, który sobie tam kroczy. Bardzo ładnie się to wszystko prezentuje.
Bardzo ładny sweterek, no świąteczne wydanie sweterków ze Star Wars jest naprawdę ładne. No i sama minifigurka otrzymuje również białe nóżki, jakiś różowy kubek, no i charakterystyczny nadruk na główce, który znamy już z księżniczki Lei, tak on się prezentuje. No i od niej włoski, które też są raczej już wszystkim bardzo dobrze znane, także co? Taka oto minifigurka, no i jak to minifigurka, jej sobie nie rozbierzemy, tylko ona leci na prawo i zostaje w mojej kolekcji. Okienko trzecie znajduje się tutaj u góry, a w środku otrzymaliśmy konstrukcję TIE Fightera i tak on się prezentuje, przyjrzymy mu się z bliska. Jest to konstrukcja czarno-niebieska i jest on wzorowany na pierwszym TIE Fighterze, który otrzymaliśmy w 2001 roku. Tak on się prezentuje, konstrukcja miła, przyjazna, ale nie jest to nic specjalnego tutaj właśnie bardziej do tych, którzy mają stare zestawy, to się z pewnością podoba. I coś, czego nie powiedziałem, jest to też kalendarz właśnie na 25. rocznicę serii LEGO Star Wars, dlatego też otrzymujemy tutaj takie ciekawostki w postaci poprzednich lat, na przykład X-Wing z 1999 roku, Leia w kolejnym okienku drugim, bo w 2000 roku pojawiła się jej pierwsza minifigurka, no i w okienku trzecim TIE Fighter, który zadebiutował w 2001 roku. No i tak jak powiedziałem, pomimo że jest to fajna konstrukcja, nie jest ona dla mnie i leci na elementy pod rozbiórkę. W okienku czwartym, które znajduje się tutaj, otrzymaliśmy minifigurkę Super Battle Droida i tak on się prezentuje. I jest on odwołaniem do roku 2002, w którym też taki oto Super Battle Droid, może nie akurat taki, ale chodzi ogólnie o charakter, postać, zadebiutował właśnie w tym roku, także tutaj też właśnie go otrzymujemy. Fajna konstrukcja, mój pierwszy Battle Droid i w ogóle droid ze Star Warsów, także ląduje do mojej kolekcji i leci na stronę prawą. Okienko piąte znajduje się tutaj, a w środku otrzymaliśmy konstrukcję AT-AT. Tak on się prezentuje z bliska, bardzo według mnie przyjazna konstrukcja. Mi się podoba bardzo, także już Wam mogę powiedzieć, że on ląduje tutaj na stronę prawą. A co do jego backstory tutaj właśnie z tym kalendarzem, on nawiązuje do roku 2003, w którym to zadebiutowała właśnie pierwsza konstrukcja, pierwszy zestaw z właśnie AT-AT. Także fajnie, że tutaj za tym kalendarzem kryje się taka historia co do tych konstrukcji zestawów, że takie easter eggi to, jak że tak powiem, zostały uwzględnione. No i jak już mówiłem, bardzo ładna konstrukcja, także ją sobie zatrzymam i ląduję tutaj na tą stronę. Dzień szósty, czyli Mikołajki, a w okienku szóstym, co już tutaj się okienko nawet otworzyło, otrzymaliśmy konstrukcję I-Winga i tak on się prezentuje z bliska, już Wam pokazuję. Według mnie przyjazna konstrukcja, jest to nawiązanie do roku 2004, w którym otrzymaliśmy właśnie pierwszego I-Winga, zestaw z nim. Tak on się prezentuje, też tutaj może jakiś zestaw Wam wrzucę, jakieś porównanie właśnie jak w przypadku poprzednich. No i co? No według mnie fajna konstrukcja, aczkolwiek elementy tutaj bardziej widzą pod zastosowanie w innych moich rzeczach przydatnych Także niestety, ale konstrukcja ta ląduje na stronę lewą i idzie pod części. Dzień siódmy i okienko siódme znajduje się tutaj, a tam otrzymaliśmy konstrukcję minikita. Tak on się prezentuje i właśnie takie coś możecie kojarzyć z gier LEGO. I nie jest to przypadek, że otrzymaliśmy to w tym okienku, bo w roku 2005 zadebiutowała pierwsza gra LEGO właśnie ze Star Wars, w której takie coś mogliśmy znaleźć, więc tutaj fajnie, że to się pojawia jako taki też easter egg. Fani się też cieszyli, bo to jest, jeżeli się nie mylą, z tego co widziałem na internecie, pierwsza po prostu oficjalna konstrukcja minikita w LEGO, jaką otrzymaliśmy, a wszystkie pozostałe, jakie widzieliście na internecie, są po prostu zbudowane przez fanów, także bardzo fajnie, że takie coś się pojawia. Ja nie grałem w żadne takie gry LEGO, więc nie mogę potwierdzić lub powiedzieć na ten temat coś więcej na temat tego minikita, no ale jeżeli wy coś wiecie, dajcie znać mi w komentarzu, a poza tym konstrukcja jest bardzo fajna i ona po prostu leci na stronę prawą, czyli pozostaje u mnie w kolekcji. Dzień ósmy i okienko ósme znajduje się, uwaga, uwaga, tutaj zapomniałem nawet gdzie. I otrzymaliśmy tutaj konstrukcję barki, też figurki mi tutaj wszystkie się poleciały. No a właśnie co do konstrukcji barki Jabby, tak ona się prezentuje i tutaj też ciekawa historia, bo w roku 2006 otrzymaliśmy pierwszą właśnie barkę zbudowaną z klocków LEGO, także fajnie, że ona się też tutaj pojawia. No i co, konstrukcja może nie jest wielka, ale według mnie cieszy oko, widać, że jest to barka. Tutaj porównanie do starego zestawu i też w sumie nowego UCS-a możemy sobie wrzucić. Także co, myślę, że konstrukcja fajna i ona na spokojnie może sobie zostać u mnie w kolekcji w po prostu takim stanie, jakim jest. Dzień dziewiąty, okienko dziewiąte, które zlokalizowane jest tutaj na dole, otrzymaliśmy mini konstrukcję Sokoła Millennium i tak on się prezentuje, a historia, jeżeli już mogę powiedzieć, kryje się taka, że po prostu w 2007 roku, czyli w roku, w którym się urodziłem, wyszedł pierwszy oryginalny zestaw UCS właśnie do zestawu Sokoła Millennium. No i też tutaj jako taki easter egg został on uwzględniony w mikroskali właśnie w tym okienku. No i to bardzo ładnie się on prezentuje, też fajna mini konstrukcja. Tutaj te niebieskie elementy z tyłu charakterystyczne zostały uwzględnione, no i wszystkie pozostałe też ładnie to się prezentuje. No i takie oto mikro w sumie Sokół Millennium można spokojnie zagościć u mnie na półkach, bo na niego na spokojnie znajdzie się miejsce. Okienko dziesiąte, które znajduje się, uwaga, uwaga, jestem ślepy, a tutaj u góry i tam otrzymaliśmy minifigurkę Ahsoki Tano, czyli tutaj historia kryje się taka, że w roku 2008, rok później właśnie po tym UCS-ie, otrzymaliśmy pierwszą minifigurkę Ahsoki Tano, więc kolejny easter egg. A co do tej minifigurki, no prezentuje się ona nieziemsko, jest to nowa Ahsoka z 2023 roku, nawiązująca do niej własnego serialu. No i tak bardzo ona się mi podoba. Pojawiła się też chyba w dwóch zestawach, jeśli się nie mylę, ale mogę się mylić, ale raczej dwa. Jeśli ten, to one się tutaj Wam z boku wyświetlają, a co do minifigurki, no przepiękne nadruki na nóżkach, Tył torsiku, przód, nóżki, wszystko ładnie zadrukowane, ten element tego co ma na głowie, nawet nie wiem jak to nazwać poprawnie. No i główka, bardzo ładnie to się wszystko prezentuje, świetna minifigurka Ahsoki i też chyba najlepszy aktualnie sposób na zdobycie jej minifigurki, jeżeli nie chcecie kupować zestawu z nią. Także minifigurka jest piękna i ląduje do kolekcji moich minifigurek ze Star Wars. Dzień 11 i okienko znajduje się tutaj, a w środku, jeśli dobrze pamiętam, zgadza się, otrzymaliśmy mini konstrukcję, a czy taką mini to ja nie wiem, ale Venatora i tak on się prezentuje i jego historia jest taka, że w 2009 roku otrzymaliśmy właśnie jego pierwszy zestaw i co, taka to przyjazna konstrukcja, mała, też może się odwoływać w sumie do UCS-a z tym zestawem, także co, bardzo fajna konstrukcja, też elementy tutaj duże i szłoby wykorzystać w po prostu budowaniu, ale aktualnie ląduje tam ta konstrukcja w sumie na stronę prawą, czyli zostaje u mnie w kolekcji, ale myślę, że w razie potrzeby, jeśli będę potrzebował elementy, po prostu skorzystam właśnie z tej oto konstrukcji. Dzień 12 i okienko 12 znajduje się tutaj, a w środku nie pamiętam co otrzymaliśmy, więc trochę kalendarz mi odjeżdża, a jest tutaj prom naszego imperatora Palpatina i tak on się prezentuje. No i co, konstrukcja zwykła, no nie zachwyca tutaj za bardzo niczym, prosta, no aczkolwiek widać, że przedstawia ona ten prom Palpatina. No i w roku 2010 też otrzymaliśmy pierwszy zestaw takiego promu, także kolejne odwołanie, a co do konstrukcji nie powala ona i tutaj myślę, że elementy nie są może też jakoś mega przydatne, ale mogą się przydać bardziej niż takie, które są tutaj. No i co, no nie widzę sensu trzymania tego na półce, więc konstrukcja leci na stronę lewą. Dzień 13 i okienko 13 jest tutaj, a w środku otrzymaliśmy taki oto statek i przedstawia on świąteczną wersję statku T6 Ahsoki Tano z jej serialu. Tutaj pojawi się Wam zestaw, no jest to dosłownie mikroskala tego zestawu, tylko w kolorystyce świątecznej, chyba że Lego tutaj po prostu jest daltonistą i uznał kolor biały za szary i czerwony za ciemnoczerwony. Wtedy mają jakieś wytłumaczenia, aczkolwiek nadal sądzę, że jest to po prostu w kolorystyce świątecznie utrzymane. No i co do konstrukcji, prosta, niczym nie powalająca, aczkolwiek te elementy są przydatne. Także tutaj muszę stwierdzić, że konstrukcja leci na stronę lewą i idzie pod części. Dzień 14, a w nim otrzymaliśmy, uwaga, uwaga, taki oto statek. I tutaj po dużych zastanowieniach, bo na filmiku nie widziałem, później też były dyskusje z obserwatorami i po prostu tymi, którzy oglądali shorta i na koniec uznaliśmy, że jest to statek Mandalorianina. Taki zestaw, który Wam się tutaj wyświetla. No i co? Co ja mogę powiedzieć? Nie przypomina mi go nadal, no, Ale tak uznaliśmy i być może faktycznie to jest to, ale ja tej podobizny nie widzę, no jakby tak to ustawić, no nie wiem, kłóciłbym się ciągle, ale tak ten zestaw się prezentuje, tutaj jeszcze cały czas się wam wyświetla. Nie wiem, dajcie znać, co wy o tym sądzicie, no i co do konstrukcji, no nie powala mnie, nic tutaj specjalnego nie widzę, a są tutaj fajne te elementy takie, które się z pewnością przydają, więc leci to pod części. Dzień 15 i tutaj znajdujemy dzisiejszy dodatek, tamtejszy dodatek i w okienku 15 otrzymaliśmy minifigurkę klona z 501 Legionu i go raczej nikomu nie muszę przedstawiać, jest to ten nowsza wersja, bo on też ma te dziury tutaj w tym hełmie, które niestety oszpecają te minifigurki. No i co, no tak się prezentuje klon, jest to mój trzeci w kolekcji, więc powoli jakaś tam armia się tworzy, że tak powiem. No i będzie sobie stał po prostu przy reszcie minifigurek, także no tutaj nie ma innej opcji niż pozostawić go w kolekcji takim, jakim jest. Okienko 16 znajduje się tutaj na dole, a w środku otrzymaliśmy, uwaga, uwaga, konstrukcję Ducha i Upiora, czyli taki oto zestaw, który, jeśli się nie mylę, swoją premierą miał też w zeszłym roku, po prostu jego odnowiona wersja i myślę, że to do niej ma się odwoływać, bo z tych fun faktów z historią LEGO <laughs> skończyły się mi i nie wiem, co tutaj, czy jakieś odwołanie się znajduje do tego, coś bardziej dalej było z tym związanego, jakaś większa historia, czy też po prostu to ma przedstawiać konstrukcję z zeszłego roku. Nie, no tak się prezentuje, też zestaw wam się wyświetla. No i co, konstrukcja pomimo, że jest ładna, no i widać, że to jest to, powiedziałbym, że zostawiłbym to póki co, ale myślę, że aż tak tego nie potrzebuję, więc na razie idzie to też na rozbiórkę. Dzień 17 i wtedy była trzecia rocznica filmu Spider-Man Bez drogi do domu, a w niej otrzymaliśmy Luke'a Skywalkera i tak jest, to pamiętam, bo wtedy miałem mega zaskoczenie, że go otrzymujemy. Myślałem, że minifigurka ta pojawi się dnia 24 w Wigilię, ale no jednak otrzymaliśmy ją szybciej i muszę powiedzieć, że świetna minifigurka z Luke'a tutaj jest. Otrzymuje on świąteczny sweterek, który przedstawia Tatooine, jak widzicie tutaj ładnie to się prezentuje. Zielony sweter też pasujący do miecza Luke'a Skywalkera. No jest tu pojazd tych Jawów, ładnie to się prezentuje. No i też na plusik zdecydowanie nowe włoski Luke'a, które pojawiły się w chociażby dioramie. No i oczywiście grymas już dobrze nam znany, także Luke nie inaczej trafia do kolekcji razem z świąteczną księżniczką Leją. Dzień 18 i okienko znajduje się tutaj u góry, a w środku otrzymaliśmy taki oto statek i jest to U-Wing i tak jak mówiłem w shorcie, ja się totalnie na tym statku nie znam, ja nie wiem, gdzie ja go mogłem widzieć, czy ja go w ogóle pamiętam, ale no tak on się prezentuje, tutaj się wam wyświetla zestaw do porównania. No z zestawem jest podobny, zdecydowanie bardziej niż ten oto mały statek. No ale co, no co do niego, No, właśnie przez to, że nie znam tego statku, nie za bardzo go pamiętam, to nie mam też sensu po co go trzymać. Elementy tutaj płaskie, tile zdecydowanie się przydadzą, czy coś więcej, szara płytka z pewnością się też przyda. Także zestaw leci po części, tak samo jak pozostałe konstrukcje. Dzień 19 i okienko znajduje się tutaj niżej, a w środku otrzymaliśmy konstrukcję Jedi Starfightera od Mistrza Jody. I tak prezentuje się ta konstrukcja, według mnie bardzo fajnie. No i co? Widać, że to jest to, mikroskala, też tutaj zielony klocek, który myślę, że ma symbolizować AT, i niebieski klocek góry, który z pewnością symbolizuje R2-D2. Także co? Bardzo fajny statek, mi się podoba i aktualnie ląduje on do konstrukcji, których zostawiam, ale tak samo jak Venator, jeśli będzie potrzeba, po prostu zniszczę to, żeby uzyskać jakiś dany element. Dzień 20, czyli moje urodziny i tam nawet nie muszę otwierać okienka, bo dobrze wiem, co się znajdowało w środku, a była to czerwona minifigurka takiego oto strażnika, czy jak on tą swoją nazwę miał, nadal ja nie umiem zapamiętać, więc tutaj nazwa się wam wyświetli i zestaw, który ma się też pojawił, również wam tutaj wrzucę. A co do minifigurki, bardzo ładna, te detale na nóżkach, torsik ładnie zadrukowany, plecki tutaj, pod spodem zwykła czerwona główka, nie mam do tego zastrzeżeń, aczkolwiek myślę, że mogła być czarna, po prostu nie wiem, czarne główki są do mnie bardziej użyteczne niż taka czerwona. No i co, ładny też nowy odlew hełmu, ładnie to się prezentuje, no i na wyposażeniu od nich charakterystyczna broń, także świetna minifigurka. No i tak samo jak wszystkie minifigurki, jest to też zarazem ostatnia minifigurka z tego kalendarza, ląduje do mojego zbioru i kolekcji właśnie z Star Wars. I 21, nie, totalnie nie pamiętam, co otrzymaliśmy w środku, więc pozwólcie, że zajrzę. A była to konstrukcja zamku Dartha Vadera, okej. Więc tak prezentuje się sama mini konstrukcja. Ładnie ona się prezentuje, widać, co ona przedstawia. No, żeby sobie ktoś nie powiedział, że to jest jakiś statek, nie, to jest zamek Dartha Vadera, który został na Mustafarze, był tam. No i co, bardzo fajne, też zestaw tutaj cały czas do porównania Wam się wyświetla. No według mnie fajna konstrukcja i póki co zostaje ona taka, jaka jest i tak samo po prostu jak statek Jody i Venator, jeśli będzie potrzeba, wtedy dopiero rozłożę tą konstrukcję. Dzień 22 i przyniósł on nam, uwaga, uwaga, mini konstrukcję Brzeszczota, czyli według mnie jeden z lepszych dodatków w tym kalendarzu adwentowym. No zobaczcie, jak ładnie udało się LEGO odzwierciedlić Brzeszczota w tak małej skali. Bardzo mi się on podoba, z pewnością zostawiam go. Tutaj macie porównanie do zestawu i małego UCS-a, bo nie wiem w sumie do którego to ma odwoływać się bardziej. Myślę, że bardziej UCS, bo jednak te żółte elementy są bardziej widoczne. No i co? Ładnie to się prezentuje i ja jako fan po prostu Mandalorianina, jego serialu Grogu, muszę to zostawić i po prostu ta konstrukcja będzie sobie stała obok tej konstrukcji Grogu, którą widzieliście z początku filmu. Także naprawdę ładny dodatek.
Dzień 23, okienko 23 znajdują się tutaj, a w środku otrzymaliśmy mini konstrukcję Land Speedera Luke'a Skywalkera. I tak to się prezentuje, czy ma to przedstawiać zestaw mniejszy, czy też UCS-a, nie mam pojęcia, ale prezentuje się to naprawdę ładnie, widać, że to jest to. No i też easter egg w postaci tych dwóch groszków, które tutaj mają imitować C-3PO, a z tej strony Luke'a Skywalkera, no ładne detale tutaj uwzględnione, ładna ta konstrukcja też, płynnie to się wszystko tutaj zgrywa w całość. Także konstrukcja tutaj według mnie bez wahania ląduje do tych, których na razie zostawiam. No i dzień 24, ostatnie już okienko i tutaj w sumie tylko otworzę, no bo w sumie została ostatnia konstrukcja, nie mam po co sprawdzać. I jest to taka oto konstrukcja i miałem wahania, czy ma to przedstawiać jakąś świąteczną wersję jakiegoś statku, czy zestaw 4+, ale okazało się, że jest to właśnie ten zestaw 4+. Nadal nie pamiętam nazwy, tam jakiś Crimson Hawk, Fire Hawk, czy jakoś tak się to nazywało. No i tutaj macie w sumie ten zestaw wyświetlony 4+, Szałów ten sam zestaw nie robił, tak samo jak ta konstrukcja. Naprawdę słaby dodatek tutaj, pomimo że klocki są fajne i z pewnością się przydadzą, więc tutaj bez żadnych zastanowień konstrukcja leci pod elementy. Byłbym zapomniał, tak prezentują się elementy zapasowe w tym kalendarzu adwentowym. Nic tutaj specjalnego nie ma, no jakieś groszki i inne klocki 1 na 1, ale na wyróżnienie z pewnością zasługują dwie chromowane rękojeści. A więc tak prezentuje się mój podział tego kalendarza. Mamy 9 konstrukcji, które pójdą na rozbiórkę pod części, które mi się z pewnością przydadzą, a także 9 konstrukcji, które zostawiam. I <laughs> tutaj śmieszne jest to, że zachowałem taki, powiedziałbym, balans, bo jednak no minifigurki to minifigurki. Tutaj nie miałbym po co ich w sumie rozkładać, one z pewnością pójdą na podstawkę, żeby sobie stały w kolekcji z resztą minifigurek Star Wars. No i co? 9 i 9 konstrukcji zostawiam i ten rozłożę później, także tak to się prezentuje. No i ja Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka do samego końca. Dziękuję również za śledzenie po prostu shortów na moim kanale, TikToku czy Instagramie, bo to zależy, skąd po prostu tutaj przyszliście na ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za całą tą aktywność w tym grudniu. No i życzę jeszcze raz wesołych świąt i udanego dnia. Na razie.